Cześć, siemanko. Dziś troszkę inaczej. Dziś postaram się Wam zrobić test kwasu azotowego. Jak on zakwasza wodę. Dwa pojemniki, akurat po dwa litry w każdym pojemniku. Mam nadzieję, że to będzie ładnie widać. Na jednym, drugim. Więc mamy po dwa litry. P H metr taki, P H E C. Już go tu włączamy. To akurat jest P H. Jest tam z boku, no troszkę nie widać. No ale dobra, wciskamy. Ostatnio było mierzone, więc ostatnio takie mam. Wciskamy. Pierwszy pojemnik mamy P H, troszkę to źle widać. Musicie wierzyć na słowo. osiem, cztery, osiem i pół. Drugi osiem pięćdziesiąt pięć. Dobra. I tak. Y, tu mam nabrany już kwas azotowy. Y, w strzykawce, mam nadzieję, że będzie widać, jeden mililitr. Wrzucam do pierwszego mililitra. I troszkę tak bez rękawiczek, mało B H P, no ale spróbuję tutaj jedną ręką jakoś nabrać tego drugiego mililitra. jeden mililitr potrzebuję. Mamy jeden, mamy jeden. I do drugiego jeden mililitr. Mam też łyżeczkę ładną, ale nie chcę jej używać, bo potem chcę dosypać do jednego kaptanu. Dobra, przemieszamy strzykawką. Teraz zobaczymy, jakie nam wyjdzie P H z takiego czegoś. To jest kwas azotowy techniczny pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu pięciu procent. Tak to jest napisane na opakowaniu. Zaraz jak sobie go gdzieś tu zlokalizuję, to Wam pokażę. A to niech się nam... O, pięćdziesiąt pięć procent. Taki kwas azotowy używam. I dobra, jedziemy. P H metr i sprawdzamy, co nam się tutaj urodziło. No dobra, mililitr jest z przegięciem. Dobra, na cele doświadczenia może być. jeden mililitr to oznacza tyle, jakbym dał jeden litr na moje dwa tysiące. Zazwyczaj daję pół litra, maksymalnie sześć siedem setek. E, więc tak, mamy w pierwszym pojemniku, tym, w którym będzie tylko woda, P H obecnie trzy trzydzieści sześć. Drugi pojemnik, z czym pomieszamy, trzy czterdzieści dwa, trzy czterdzieści jeden, spada trzy czterdzieści, trzy trzydzieści dziewięć. No, drobny błąd zawsze tutaj, to nie jest idealny pH-metr jakiś laboratoryjny, ale popatrzcie, pomieszane trzy trzydzieści sześć, trzy trzydzieści siedem skacze. Yy, dobra, teraz tak, yy, gdzieś tu mam fajną taką wagę, maleństwo. Yy, gdzie to ją włączam? Tu ją włączam. Yy, spróbuję, słuchajcie, yy, teoretycznie sześć gram, sześć gram yy, mankozebu tutaj zgarnąć, nie mankozebu, sorry, multicapu zgarnąć i wrzucimy multicapu, to jest taki multicap i muszę wziąć tego multicapu sześć gram, to będzie adekwatne do tego, co wrzucam do mieszaniny zbiornikowej. sześć jeden. Dobra, chyba się nikt nie obrazi na takie. Dobra, niech tam będzie. sześć zero, sześć zero pół. Dobra. Pyk. Sypiemy multicapik i mieszamy multicap. Co zauważyłem, multicap czy każdy inny kaptan dużo gorzej się miesza po ustaleniu pH. Dlatego robię też często, gęsto tak, że najpierw sobie spuszczam wodę z tym wyższym pH, rozrabiam właśnie, no trochę moje psy to będzie słychać. Momencik. Już jestem, rozrabiam to pH i wtedy, dobra, sprawdzamy, jakie tu mamy teraz pH po włożeniu kaptanu. trzy trzydzieści siedem. Dobra, lecę, wracam za jakieś trzy godziny, jak skończę pryskać. Sprawdzimy, co się dzieje po trzech godzinach. No witam. Dwie i pół godzinki później. Czekajcie, weźmiemy sobie łyżkę, żeby pomieszać. Zobaczymy, co z tego wyszło. Mieszamy, mieszamy. To, żeby się kaptan rozmieszał. Nie rozlewać. Miernik. Miernik, miernik. P H. I jedziemy.
Tak jak widzicie, trzy sześćdziesiąt po dwóch i pół godziny. Wraz z kaptanem. Dokładnie to samo, trzy sześćdziesiąt po dwóch i pół godziny. Czyli wzrosło P H raptem, czy to na czystej wodzie, czy to na wodzie z kaptanem, raptem o trzy dziesiąte. Nie wspomniałem na początku, że jest to woda typowo ze stawu, czyli woda stojąca. No niestety poziom wody jest mały, dlatego jest taka jaka jest, czyli bardzo brudna. Podobne wyniki będą, podejrzewam, też na wodzie, czy to kranowej tak zwanej, czy ze studni głębinowej. Także wszystko już wiadomo, jak działa kwas azotowy. Pozdrawiam.